Od pewnego czasu rosną obawy związane z Chinami oraz ich postępem technologicznym. Firmy takie jak Huawei, Alibaba i Tencent podbiły światowy rynek, wyznaczając nowe standardy w dziedzinie sztucznej inteligencji, telekomunikacji, handlu elektronicznego i wielu innych. Jednak ten wzrost potęgi wywołuje debatę na temat jego wpływu na Zachód. Pytanie brzmi, czy postęp technologiczny Chin stanowi zagrożenie dla Zachodu? Pojawiły się dwa klany, ci, którzy uważają, że tak i wzywają do ostrożności. Z drugiej strony są tacy, którzy uważają, że tak nie jest i są dość pozytywnie nastawieni do tej kwestii. A jakie jest Twoje zdanie na ten temat? Usiądź wygodnie z nami i zapraszamy na kolejny odcinek na kanale aTech, gdzie przyjrzymy się dzisiaj temu tematowi. Zaczynajmy! W 2023 roku badanie przeprowadzone przez Australian Strategic Institute wykazało, że Chiny stały się światowym liderem w 37 dziedzinach technologii. Lista obejmowała baterie elektryczne, 5G i biologię syntetyczną. Wskazano, że zachodnie gospodarki mogą wkrótce zostać wyprzedzone przez Chiny, a państwo środka może stanowić bezpośrednie zagrożenie dla dobrobytu gospodarczego Ameryki i Europy, a także zagrozić porządkowi światowemu. I to właśnie Stany Zjednoczone są szczególnie zaniepokojone, ponieważ od dawna są największą i najbardziej wpływową gospodarką świata, a także liderem innowacji technologicznych. Lider większości w Senacie Chuck Schumer oświadczył nawet w 2021 roku, że dni Stanów Zjednoczonych jako dominującego supermocarstwa na świecie mogą być policzone. Obawy te skłoniły amerykańskich decydentów do podjęcia prób stymulowania krajowego przemysłu technologicznego i ograniczenia więzi gospodarczych z Chinami. W ostatnich dziesięcioleciach Stany Zjednoczone i Europa wraz z kilkoma krajami azjatyckimi, takimi jak Japonia, Tajwan i Korea, wywarły znaczący wpływ na innowacje technologiczne. W tym samym czasie wzrost znaczenia Chin w globalnej gospodarce był bardzo szybki w wyniku ogromnego wzrostu PKB oraz postępu technologicznego. Co więcej, w 2015 roku kraj ten przedstawił plan Made in China 2025, którego ambicją jest zwiększenie rozwoju i handlu towarami zaawansowanymi technologicznie w Chinach. Są to towary, które zwiększają produktywność i staną się niezbędne dla przyszłego wzrostu gospodarki. Celem jest zatem przewodzenie innowacjom w tych obszarach i zdominowanie części łańcucha dostaw, tak jak ma to już miejsce na przykład w przypadku litu. Problem polega na tym, że gdyby tak się stało, wiele krajów znalazłoby się w sytuacji zależności gospodarczej. Ale 9 lat po uruchomieniu tego planu, gdzie tak naprawdę stoją Chiny? Cóż, kraj ten stał się największym na całym świecie eksporterem zaawansowanych technologicznie produktów, których dotyczy plan. Chiny są światowym liderem w takich sektorach jak pośrednie produkty IT, nowe źródła energii i zaawansowane koleje. Stany Zjednoczone pozostają jednak na pierwszym miejscu pod względem rozwoju kluczowych nowych technologii oraz przywództwa intelektualnego, zwłaszcza w dziedzinie sztucznej inteligencji.
Co więcej, wartość dodana brutto wiodących firm technologicznych z siedzibą w Stanach Zjednoczonych znacznie przewyższa wartość tych chińskich. Wydatki na badania i rozwój ponoszone przez te same amerykańskie firmy są również ponad aż pięciokrotnie wyższe od konkurencji. Liczby te nie powinny być jednak brane za dobrą monetę, ponieważ jak zapewne wiesz, oficjalne dane z Narodowego Biura Statystycznego obfitują w podkreślanie boomu gospodarczego i technologicznego kraju, ale często mogą być mylące. Co więcej, istnieje wiele historii, które pokazują, że państwo środka nie jest do końca czyste. Na przykład w 2011 roku wyciekły komentarze premiera Li Keqianga z 2007 roku, w których przyznał, że oficjalne dane dla prowincji Liaoning zostały opracowane wyłącznie w celach informacyjnych. Według kilku badań wielkość chińskiej gospodarki ma tendencję do zawyżania. Na przykład dokonano porównania między China Momentum Indicator firmy Fathom a oficjalnymi chińskimi statystykami i było jasne, że istnieje między nimi prawdziwa różnica. Innym przykładem jest chiński sektor technologiczny. Prawdą jest, że kraj ten ma bardzo wiele dużych firm technologicznych, a także dużą liczbę wniosków patentowych w zakresie nowych technologii. Można by zatem pomyśleć, że Chiny są już w czołówce, ale liczby te nie odzwierciedlają całej sytuacji. Rzeczywiście, w porównaniu ze Stanami Zjednoczonymi, nawet jeśli oba kraje wydają podobną liczbę patentów, te wydane przez amerykańskie firmy są zwykle lepszej jakości. Warto również zauważyć, że większość chińskich studentów pragnących uczestniczyć w kursach z zakresu sztucznej inteligencji na poziomie doktoranckim wybiera raczej Stany Zjednoczone aniżeli Chiny. Co więcej, zdecydowana większość z nich podejmuje pracę w Stanach Zjednoczonych. W odpowiedzi na to zjawisko chiński rząd ustanowił program o nazwie 1000 Talentów, którego celem jest sprowadzenie naukowców z powrotem do kraju. Jakie są zatem słabe strony Chin w zakresie technologii? Oglądaj dalej nasz odcinek na kanale aTech, a dowiesz się tego wszystkiego. Gotowy? No to lecimy dalej. Aby przeciwstawiać się tym, którzy twierdzą, że chiński postęp technologiczny zagraża Zachodowi, niektórzy eksperci wskazują, że nie powinniśmy być tak pesymistyczni, ponieważ chiński wzrost był zasadniczo procesem nadrabiania zaległości i że bez większej wolności i otwartości Chinom nie uda się stać w pełni innowacyjną gospodarką, a tym samym liderem technologicznym. Ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że państwo, które nie narzuca tych samych zasad co inni, nie może być lojalnym partnerem gospodarczym. Dotyczy to oczywiście relacji między Chinami a Stanami Zjednoczonymi. Naród azjatycki jest często oskarżany o kradzież tajemnic technologicznych ze Stanów Zjednoczonych. Na przykład w 2023 roku były pracownik General Electric Power został skazany za kradzież poufnych plików dotyczących projektowania i produkcji turbin gazowych i parowych oraz wysłanie ich do wspólnika w Chinach.
Warto również zauważyć, że ponad połowa wszystkich chińskich prób szpiegostwa mających na celu kradzież danych technologicznych ze Stanów Zjednoczonych jest wymierzona bezpośrednio w Dolinę Krzemową, a nie wokół. Co więcej, zachodnia sztuczna inteligencja jest jedną z technologii, którymi zainteresowane są właśnie Chiny. Aby temu przeciwdziałać, w czerwcu 2021 roku Stany Zjednoczone wprowadziły ogromny plan inwestycyjny mający na celu przeciwdziałanie Chinom w dziedzinie nowych technologii. Celem jest inwestowanie w badania i rozwój naukowy oraz technologiczny. Planuje się zainwestować 250 miliardów dolarów, z czego ponad 170 miliardów dolarów zostanie przeznaczonych na badania i rozwój, w szczególności w celu zachęcenia firm do produkcji chipów i półprzewodników. Rozwój 5G i eksploracja kosmosu są również częścią tego ambitnego planu. To wszystko sprawi, że penetracja rynku będzie dla Chin bardzo trudna, zwłaszcza że państwo środka pomimo swojej polityki otwartości ma podejście protekcjonistyczne. Oznacza to bardziej złożone procedury administracyjne i bardziej ograniczone finansowanie wspólnych projektów chińskich oraz amerykańskich naukowców, posuwając się nawet do zakazu kontynuacji niektórych projektów. Według gazety Challenges naukowe nadrabianie zaległości przez Chiny jest nadal tylko częściowe, jeśli skupimy się na publikacjach w 5% najlepszych czasopism naukowych w każdej dziedzinie. Jest ono jeszcze słabsze, jeśli wykluczymy publikacje, których współautorami są amerykańscy autorzy. Podkreśla to fakt, że chińscy naukowcy mają większą potrzebę współpracy z amerykańskimi badaczami niż odwrotnie. Chiny pozostają więc zbyt zależne, by stanowić realne zagrożenie. Ostatnią kwestią jest to, że kraj ten stoi w obliczu dramatycznego spadku liczby ludności. Organizacja Narodów Zjednoczonych przewiduje, że populacja Chin w wieku produkcyjnym spadnie aż o 60% przed końcem wieku. Jednak to właśnie dzięki sile roboczej wzrost gospodarczy tego kraju był ułatwiony w ostatnich dziesięcioleciach. Dostępna i tania siła robocza została przeniesiona z obszarów wiejskich do miast, ułatwiając transformację Chin w potęgę produkcyjną. Podsumowując, wpływ chińskiego postępu technologicznego na Zachód jest przedmiotem debaty, której nie można sprowadzić do prostej odpowiedzi. Wydaje się jednak, że sytuacja została naprawdę wyolbrzymiona w porównaniu do tego, jak jest naprawdę, ponieważ nawet jeśli kraj ten doświadczył większego rozwoju technologicznego niż oczekiwano, nie osiągnął jeszcze etapu, w którym mógłby w pełni odgrywać rolę lidera technologicznego. W rzeczywistości pozostaje zbyt zależny, szczególnie od Stanów Zjednoczonych. A jeśli chce zmienić sytuację, musi się bardziej otworzyć. Obecnie jednak robi coś zupełnie przeciwnego. Zostaw komentarz, co myślisz o tym wszystkim.